Smarujemy chleb masłem to jedna z najlepszych nazw dla kapeli, jaką widziałem. Cześć, ja mam na imię Grzesiek, a to jest kanał Bez Sensu. Choć jeśli chodzi o nazwy, to dla mnie koronę dzierży amerykański grindcore'owy Total Fucking Destruction, założony przez perkusisty nieistniejącego już Brutal Truth. Nie da się chyba wymyślić bardziej epickiej nazwy dla kapeli. A może macie jakichś swoich faworytów, dajcie znać w komentarzach. Zaczęło się od tego, że YouTube podrzucił mi kawałek dwadzieścia kilometrów na godzinę. Po pierwsze, motyw z motorynką mnie strasznie rozbawił, a co gorsza został w mojej głowie i łaził ze mną wszędzie. Na kanale pewnie od czasu do czasu będą pojawiały się płyty, które z ekstremalnym metalem czy ekstremalną muzyką nie mają za wiele wspólnego. Takim albumem jest na pewno płyta Das Album niemieckiego We Butter the Bread with Butter. Smarujemy chleb masłem to niemiecki duet. Powstali w dwa tysiące siódmym roku. To jest to jakiś metalcore, deathcore z dużą dozą elektroniki. Jest to po prostu mieszanie styli, które stało się popularne już wiele lat temu. W muzyce ekstremalnej wymyślono właściwie wszystko. Jedyne, co można wymyślić, to jakiś miks stylowy, najlepiej stylów, które do siebie zupełnie nie pasują. Das Album to ich piąta płyta i wyszło w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, także nie jest to jakaś najświeższa płyta, ja dopiero niedawno ją usłyszałem po prostu. Das Album jest wypełniony hitami, jest też całkowicie w języku niemieckim, co w ogóle nie przeszkadza w odbiorze tej płyty, <laughs> wręcz nadaje mu jakiegoś tam dodatkowego smaczku. Tak sobie próbuję przypomnieć, kiedy ja coś dobrego z Niemiec słyszałem i ostatnie, co mi przychodzi do głowy, to chyba black metalowy Katarsis. Ale to było lata temu.
Jest tu naprawdę masa świetnych pomysłów, bardzo zróżnicowany materiał. Czasem elektronika jakby wychodzi na pierwszy plan. Bywają też z dwa razy chyba takie momenty, że refreny są takie piosenkowe wręcz. Jest growl, jest skrzek, jest czysty wokal.
Sprich sie einfach an, sprich sie einfach an. Sprich sie einfach an, sprich sie einfach an.
Wär doch nice, wenn ihr euch einfach mal die Nummern geben würdet in euer Telefon. Sprich sie einfach an, sprich sie einfach an. Sprich sie einfach an, sprich sie einfach an.
Naprawdę fajna płyta, dużo takiej dobrej energii, taka nagrana z jajem, że tak powiem. Słucham ją od jakiegoś czasu, nie znudziła mi się jeszcze, może mi się kiedyś znudzi, ale na razie bawię się świetnie. Świetna płyta, polecam sprawdzić. Domyślam się, że wiele osób się odbije od tej płyty, jest może trochę za mało ekstremalna. <laughs> To wszystko na dzisiaj. Słuchajcie tego hałasu. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.